Hej, cześć, witajcie, z tej strony Cennowy i jest to 11. odcinek Sadkowa. No i cóż, dzisiaj sadzimy ziemniaki. Wczoraj właśnie był odcinek z nowej serii o tytule Polskie Gospodarstwo. No a my dzisiaj właśnie na Sadkowie sadzimy ziemniaki. Massey Ferguson w końcu został ruszony i jeździmy Massey Fergusonem. No, już dwa przejazdy tu zrobiłem, żeby sprawdzić, czy się da. No, da się to, będziemy właśnie kurde, właśnie sadzić dzisiaj te ziemniaki. No. A w ogóle mam nadzieję, że wam się właśnie wczorajszy odcinek z nowej serii spodobał. No. Aha, tutaj takie... Dajcie, poprawimy to. Ej, no w sumie bardzo szybko, bardzo, bardzo szybko te ziemniaki znikają. No. Kurde. Będę musiał to drzewo po prostu te gałęzie tu przy ziemi uciąć. Albo w ogóle wyciąć, bo tutaj tak mało miejsca, że... No. Ech.
W sumie może kiedyś w którymś odcinku założymy kabinę do tego Massey Fergusona, ale póki co nie, bo no musimy zarobić. No w sumie no właśnie z pierwszej osoby możemy też trochę pojeździć. Bo dawno nie jeździłem w tej serii właśnie z pierwszej osoby. Kurde. Kurde, coś. No tu mi się skończyło, ja nawet nie widziałem. No panie. No, dobra, to jedziemy po kolejne. Obornika już trochę jest od krówek. Aha, okej. Dobra, tego nie było. Tego też nie było, to się wytnie. No tak, spontaniczne odcinki, bajcenowy. Odcinki na spontanie, tylko u mnie, zapraszam. XD.
Oho. A jakby trochę dalej jechała, to cię ta betoniarka, to by było nieciekawe. W ogóle nawet ten ciągnik nie ma nawet migaczy, więc no. Nie mam kierunkowskazów, więc no jakbym już chyba założył kabinę, to chyba bym też kupił jakieś migacze bym założył. Raczej migacze, kierunkowskazy, co ja w ogóle mówię? What? I tu mi coś nie za... Tutaj jakby... Ty to widzicie? What? Może jak tak? Aha. Jak pod skosem przejechałem, to zatrybiło. A jak równo? Nie. A w ogóle tutaj to robimy, żeby to jakoś równo szło. No. A tak. No i teraz to można jechać. O kurde. No już mało w sumie zostało. No, tylko, że ja nie chcę, żeby ten odcinek był taki bardzo króciutki. No to lecimy. No w sumie no właśnie pierwsza osoba. No nie, znowu tutaj nie zatrobiło, ale takie małe to w sumie może być.
Kurde. No. Dobra. A to... No to chyba już. No. No to jedziemy, umyjemy to coś i stawiamy tam. Aha, już 11 już odcinek Sadkowa. 11 już odcinek z tej serii, a to drzewo nadal tu leży. XD. No, krówki se żyją. Kurki są, krówki są, świnki są. No, gdzie tam myjeczka? Aha, tylko jakby się tu wywrócić, bo trochę ciężko się cofa. Nic. Aha. O nie. Kurde, zapomniałam ją umyć. Dobra, jeszcze raz. No to jeszcze raz wyjadę, bo zapomniałam ją naprawdę umyć. Ja zawsze o czymś muszę zapomnieć. No. No to niech się myje.
Ruszymy to. No to cofamy. Kurde. Kurczę. No i teraz musimy tu cofnąć. Kurde. No to zamykamy. Ej, no co, nie mogę nacisnąć? O. W końcu się udało. No, zamknijmy też tutaj te bramy i... Ale... No, o, tu jest ten nasz Rex. Czy mam mu dać jeść? O. A w ogóle jest inna tekstura XD. O. Nie, nie, nie. O, słodziak. Tak, i on ma na imię Rex. W końcu sobie przypomniałem z poprzednich odcinków. No. Kurde. W sumie, no to w takim razie pa. Pa, pa.